Przez tysiące lat ludzie uważali, że Ziemia jest środkiem Wszechświata, a Słońce, Księżyc i inne ciała niebieskie krążą wokół niej. Pogląd ten został naukowo opracowany przez pochodzącego z Grecji matematyka, astronoma i geografa Klaudiusza Ptolemeusza i opisany w dokumentach, które przetrwały do dziś. Przez kilka wieków teoria geocentryczna Ptolemeusza była traktowana jako jedyny prawdziwy obraz Wszechświata. Zmiany nastąpiły dopiero w szesnastym wieku za sprawą Mikołaja Kopernika, matematyka, ekonomisty, prawnika, stratega wojskowego i lekarza pochodzącego z Torunia. Jego badania, obserwacje, pomiary i obliczenia udowodniły, że Ziemia wraz z innymi planetami i księżycami obiega Słońce. Koncepcja Kopernika zwana jest jako teoria heliocentryczna. Uświadomiła ona ludzkości, że nasza Ziemia nie jest jakimś szczególnym ani centralnym miejscem we Wszechświecie. Jest zaledwie drobną częścią ogromnego kosmosu. Układ Słoneczny to układ planetarny w galaktyce Drogi Mlecznej składający się ze Słońca i powiązanych z nim grawitacyjnie ciał niebieskich. Ośmiu planet, co najmniej dwustu pięciu ich księżyców, pięciu planet karłowatych i miliardów, a być może nawet bilionów małych ciał, do których zalicza się planetoidy, komety i meteoroidy. W skład Układu Słonecznego wchodzi Słońce i osiem innych planet: Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran i Neptun. Planety te krążą wokół Słońca po orbitach. Kiedyś w skład Układu Słonecznego wchodziło dziewięć planet, także Pluton, maleńka planeta położona najdalej od Ziemi. Jednak Pluton stracił status planety w sierpniu dwa tysiące szóstego roku. W samym centrum Układu Słonecznego leży Słońce. Słońce jest największym obiektem w Układzie Słonecznym. Jest większe od Ziemi aż sto dziewięć razy. Słońce to olbrzymia kula zbudowana z gazów, która dostarcza nam światła i ciepła. W samym jego sercu temperatura wynosi piętnaście milionów stopni.
Najbliżej Słońca krążą cztery niewielkie planety: Merkury, Wenus, Ziemia i Mars. Najbliżej Słońca krąży Merkury. Ze względu na tę bliskość Słońca to bardzo gorąca planeta. Merkury jest skalisty i pokryty kraterami, które powstały po upadku meteorytów. Wenus to najgorętsza ze wszystkich planet. Jest jeszcze gorętsza niż Merkury. Wenus wielkością przypomina Ziemię, ale otacza ją nieprzyjemna atmosfera, mnóstwo gęstych chmur. To planeta sucha i skalista, a jej powierzchnię pokrywają wulkany. Wenus o świcie i zmierzchu bardzo jasno świeci na niebie. Jest szczególną planetą, jako jedyna obraca się bowiem w przeciwną stronę, czyli wstecznie do kierunku Słońca. Ziemia nazywana jest błękitną planetą, ponieważ widziana z kosmosu ma właśnie taki kolor. Wynika to z tego, iż jej powierzchnię pokrywa bardzo dużo wody, mórz i oceanów. Z kosmosu można też dostrzec zielone obszary lasów i sawan oraz światła miast. Wygląda pięknie i przyjaźnie i niech tak będzie zawsze. Ziemia jest młodą i aktywną planetą, ponieważ zdarzają się tutaj wybuchy wulkanów i trzęsienia ziemi. Mars to bliski sąsiad Ziemi. Jest nazywany czerwoną planetą, ponieważ na jego powierzchni znajdują się czerwone skały. Na powierzchni Marsa jest bardzo zimno, do minus osiemdziesięciu stopni, tylko latem temperatura zbliża się do zera. Pomimo iż lubimy opowieści o Marsjanach, to lądujące tam dotąd sondy kosmiczne nie znalazły żadnych śladów żyjących istot. W lutym tego roku w ramach misji Mars dwa tysiące dwadzieścia na powierzchni czerwonej planety wylądował łazik Perseverance. Pierwsze zdjęcie, które zostało przesłane na Ziemię, zrobiło ogromne wrażenie, podobnie jak pierwsze nagranie wideo wraz z dźwiękiem. Kolejne planety leżą dalej od Słońca. Są bardzo duże i są zbudowane z gazów. To olbrzymie gazowe kule. To Jowisz, Saturn, Uran i Neptun. Jowisz jest największą planetą. Jest tysiąc trzysta dziesięć razy większy od Ziemi. Na Jowiszu wieją silne wiatry, nawet huragany. Wokół planety krąży aż sześćdziesiąt siedem księżyców. Jowisz to planeta niezbadana. Astronomowie do dziś nie wiedzą, co się na niej kryje. Saturn to kolejny gazowy olbrzym. Planeta ta słynie ze swoich pięknych pierścieni, które powstały z drobnych odłamków lodowych. Wokół Saturna krążą sześćdziesiąt dwa księżyce.
Uran jest również zbudowany z gazów, jest duży, choć nie tak ogromny jak Jowisz i Saturn. I podobnie jak wcześniejsze planety ma pierścienie i wiele księżyców. Jednak pierścienie Urana są słabo widoczne. W początkowym okresie formowania się Układu Słonecznego planeta ta miała przygodę. Nastąpiło zderzenie z protoplanetą. To spowodowało, że Uran przechylił się na bok i odtąd toczy się po orbicie jak wielka beczka. Neptun to ostatni gazowy olbrzym. Ta planeta ma ciemnoniebieski kolor i jest najbardziej wietrzną planetą naszego Układu Słonecznego. Wieją na niej silne wiatry z prędkością powyżej dwóch tysięcy kilometrów na godzinę, czyli silniej niż huragany, a nawet tajfuny. Na Neptunie zdarzają się też burze. A tak wygląda galaktyka Drogi Mlecznej, w skład której wchodzi nasz Układ Słoneczny. Inne ciekawe zjawisko na niebie to komety. Kometa jest brudną górą lodową, która krąży w kosmosie. Gdy zbliża się do Słońca, zaczyna się topić i wtedy ciągnie się za nią warkocz, zbudowany z uwolnionych gazów i pyłów. Na pewno warto patrzeć i poznawać niebo. Nie tylko w planetarium, ale korzystając także z dostępnych obiektów i urządzeń astronomicznych, jak obserwatorium astronomiczne, luneta astronomiczna, a także śledząc informacje, które dostarczają nam sondy kosmiczne, satelity, zdjęcia i nagrania łazików kosmicznych i nieustraszeni astronauci. I kilka ciekawostek o kosmosie i astronautach. We wszechświecie jest więcej gwiazd niż ziaren piasku na wszystkich plażach na Ziemi, czyli co najmniej miliard bilionów. Kosmos jest próżnią, w której nie słychać żadnych dźwięków. Jeśli w przestrzeni międzyplanetarnej zderzą się ze sobą dwa pojazdy kosmiczne, nie spowoduje to żadnych odgłosów, choć na Ziemi byłby wtedy ogromny hałas. Kosmos ma zapach. Choć astronaucie trudno go poczuć, bo poza stacją kosmiczną zawsze musi znajdować się w skafandrze. Zapach ten jest jednak wyczuwalny po tym, gdy otworzy się śluzę powietrzną, na przykład z powodu spaceru kosmicznego. Astronauci przyrównują go do rozgrzanego metalu czy zapachu grilla. Astronauta nie może mieć więcej niż trzydzieści trzy lata, a jego wzrost powinien mieścić się w przedziale od stu pięćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu centymetrów.
Kosmiczny skafander wraz z plecakiem na Ziemi waży około stu trzech kilogramów, natomiast w przestrzeni kosmicznej nie ma żadnego ciężaru. Skafander kosmiczny jest bardzo gruby i byłoby w nim nam bardzo gorąco. Dlatego astronauci noszą specjalną bieliznę chłodzącą z siecią rurek. Woda krążąca w rurkach odprowadza ciepło z ciała astronauty do plecaka, skąd jest ono wyparowywane w przestrzeń. Każdy kosmonauta zabiera ze sobą komplet bielizny na każdy dzień. Uwaga, włożenie skafandra kosmicznego zabiera około czterdziestu pięciu minut. Hełm kosmiczny ma ciemny wizjer, który nie przepuszcza szkodliwego promieniowania ultrafioletowego i specjalną czapkę z miniaturowym mikrofonem i słuchawkami. Osłona hełmu jest dodatkowo pokryta cienką warstwą złota. Dzięki temu hełm dobrze odbija szkodliwe promieniowanie ze słońca. A jak śpią astronauci? Znajdują się w środowisku mikrograwitacji. To za jej sprawą unoszą się permanentnie w powietrzu. W rezultacie astronauci nie mogą położyć się do łóżka, bo kołdra i poduszka błyskawicznie odleciałyby w dal. Na stacji kosmicznej są wyznaczone specjalne miejsca do spania, malutkie sypialnie. W środku każdego pokoiku jest specjalny worek sypialny przywiązany do ściany. Zaśnięcie w miejscu, gdzie nie ma grawitacji, wcale nie jest takie łatwe. Wszystko bowiem lata. W warunkach mikrograwitacji serce człowieka bije odrobinę wolniej niż na Ziemi i traci na masie. U niektórych astronautów staje się nawet odrobinę bardziej kuliste. Na szczęście jest to chwilowa zmiana. Na orbicie szybciej przybywa nam lat. Przebywanie w kosmosie przyspiesza nasze starzenie się. Ale za to astronauci na stacji kosmicznej obserwują w ciągu jednej doby aż szesnaście wschodów i zachodów słońca.